Uwaga! Nadciąga gwałtowna burza. Prosimy wszystkich o zachowanie ostrożności.
W środku nocy, gdy wszystko powinno być pogrążone w ciszy i ciemności, rozbłysk przebił zasłonę świtu niczym krzyk z nieba. Nie było ostrzeżenia ani dźwięku, tylko intensywne światło, tak czyste, tak nadprzyrodzone, które przemieniło noc w pełny dzień. To nie było słońce, ani tym bardziej eksplozja. To jakby samo niebo zostało rozdarane niewidzialną ręką. I w tym momencie tysiące ludzi zamarło. Jedni pobiegli do okien, inni padli na kolana. Strach nie wynikał z nieznanego. To wyraźne wrażenie, że dzieje się coś większego. A jeśli ten rozbłysk nie był tylko zjawiskiem? A jeśli to znak, ostrzeżenie z góry? Co byś zobaczył, gdyby Bóg postanowił rozświetlić ciemności świata choćby na kilka sekund? Bełchatów zobaczył, ale to, co nadejdzie potem, może wszystko zmienić. Zanim zaczniemy, polub ten film, zasubskrybuj kanał i skomentuj poniżej. Czy wierzysz, że Bóg wysyła nam znak? Była to noc w Bełchatowie, mieście w Polsce znanym z elektrowni i spokojnego klimatu. Zegar wskazywał chwilę po drugiej nad ranem, gdy niebo, dotychczas pokryte czarną, cichą zasłoną, zostało nagle przeszyte światłem tak intensywnym, że zdawało się emanować z samego firmamentu. Kamery monitoringu, telefony mieszkańców, a nawet reflektory samochodów zostały przyćmione tym niewytłumaczalnym blaskiem. Światło nie pochodziło od błyskawicy ani z żadnego ziemskiego wybuchu. Było rozproszone, równomierne, a zarazem potężne, jakby sama noc została zakazana kontynuowania. Głęboka cisza towarzyszyła temu zjawisku. I to właśnie ta cisza najbardziej przeraża. Nie było grzmotu, tylko światło. Światło, które rozdzierało mrok, jakby mówiło: widzę wszystko. Mieszkańcy byli oszołomieni. Wyglądało, jakby był dzień, ale nie był, powiedziała płacząca kobieta w filmie, który stał się wiralem w mediach społecznościowych. Mężczyzna z drżącym głosem stwierdził, to jakby Bóg zapalił nad nami lampę. Na ulicach ludzie wychodzili z domów, wskazując na niebo, wielu z rękami na głowie, inni płacząc. Scena była surrealistyczna, cienie znikały, szczegóły domów wyłaniały się jak w południe, ale zegar wciąż wskazywał noc. Wielu nie wiedziało, czy uciekać, modlić się, czy po prostu patrzeć. Pośród konsternacji panowało wspólne uczucie, duchowy dreszcz, przeczucie, że za tym świetlnym widowiskiem kryje się coś nadprzyrodzonego.
To nie było tylko zjawisko atmosferyczne, to było przesłanie i wszyscy tam to wiedzieli, nawet jeśli nie potrafili tego wyjaśnić słowami. W kolejnych dniach naukowcy i meteorolodzy pospieszyli z poszukiwaniem wyjaśnień. Niektórzy sugerowali zorze polarne przesunięte geograficznie. Inni mówili o burzach słonecznych, a nawet rozważano awarie techniczne w elektrowniach. Ale nic nie pasowało precyzyjnie. Światło nie zachowywało się jak żadne znane zjawisko naturalne. Nie było zmian w polu magnetycznym, ani śladów przemysłowych eksplozji czy awarii satelitów. To jakby sama nauka została zaskoczona. I w tej pustce odpowiedzi zaczęły podnosić się głosy, nie z laboratoriów, lecz z kościołów. Pastorzy, wstawiennicy, prorocy i zwykli wierzący zaczęli mówić: to duchowe, to prorocze, to jest w Biblii. I im bardziej się przyglądano, tym bardziej elementy biblijnej układanki zaczynały mieć sens. Podobne wydarzenia zaczęły pojawiać się w innych miejscach. Niedawne doniesienia z Rosji pokazały niebo, które przez kilka minut stało się czerwone jak krew, bez wyjaśnienia. W południowych Stanach Zjednoczonych pojawiły się dziwne kolumny światła nad pustynią, ciche i pionowe, niczym włócznie przebijające niebo. W Ameryce Łacińskiej całe społeczności relacjonowały widzenie zórz tam, gdzie nigdy wcześniej ich nie widziano, wprawiając w zakłopotanie mieszkańców i meteorologów. W każdym z tych przypadków schemat był ten sam. Nagłe światła, bez widocznego źródła, bez dźwięku, po których następowało duchowe poruszenie wśród świadków. To jakby niebo szeptało ostrzeżenie, ale tylko uważni słuchali. Te znaki nie są nowe. Odpowiadają one starożytnym ostrzeżeniom zapisanym na kartach Pisma. Joel 2:30-31 przepowiedział: Pokażę cuda na niebie i na ziemi, słońce zamieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim nadejdzie wielki i straszny dzień Pana. Schemat się powtarza. Światła na niebie, nagłe manifestacje, konsternacja ludzkości wobec niewytłumaczalnego. Ewangelia Łukasza 21, 25, 26 jest jeszcze bardziej bezpośrednia. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach. Ludzie mdleć będą ze strachu. Reakcje, które widzieliśmy w Bełchatowie, są dokładnie takie. Przerażenie, zamieszanie, zachwyt. Ale najbardziej niepokojące jest to, Że nawet w obliczu tego wszystkiego wielu wciąż śpi duchowo. Polska, podobnie jak duża część Europy, przeżywa czas rosnącego sekularyzmu. Puste kościoły, wiara zastąpiona ideologiami, młodzież odłączona od pisma. I wtedy, w tym kontekście, boskie światło rozdziera noc. Czy to tylko zbieg okoliczności? A może niebo manifestuje się tam, gdzie duchowe ciemności są najgęstsze? Izajasz 61:2 wzywa nas: powstań, zajaśnij, bo przyszło Twe światło, a chwała Pana wzeszła nad Tobą. Ciemności okrywają ziemię i mrok narody. Światło w Bełchatowie mogło być czymś więcej niż zjawiskiem. Mogło być początkiem wezwania, wołaniem z góry, by obudzić uśpionych. Najbardziej intrygujące jest to, że te światła zawsze pojawiają się w kontekście moralnego upadku lub bliskiego zagrożenia. W USA zjawisko poprzedziło konflikty społeczne i napięcia wewnętrzne. W Ameryce Łacińskiej towarzyszyły mu wstrząsy społeczne. W Rosji pojawiło się na kilka dni przed zaostrzeniem napięć militarnych. To jakby każdy rozbłysk niósł ze sobą ciężar. Ciężar ostrzeżenia. Apokalipsa 6:12 mówi o światłach i ciemnościach jako części Bożych sądów. Stało się wielkie trzęsienie ziemi, słońce stało się czarne jak wór z sierści, a księżyc stał się jak krew. Niebiosa są używane przez Boga jako płótno ogłoszeń. A światła Bełchatowa mogły być kolejnym rozdziałem tego objawienia. Jeśli to porusza twoją duszę, podziel się tym teraz z kimś, kto musi to zobaczyć. To więcej niż zbieg okoliczności, to ostrzeżenie. Ewangelia Mateusza 24:27 mówi nam, że powrót Chrystusa będzie jak błyskawica, która rozbłyśnie od jednego krańca nieba do drugiego. Wiesz, co to oznacza? Że niebiańskie znaki zawsze poprzedzają przyjście Króla. Rozbłysk w Bełchatowie mógł być próbą, wizualnym przypomnieniem, że niebo wkrótce zostanie otwarte, nie przez tymczasowe światła, lecz przez wieczną chwałę Syna Człowieczego. Jeśli Bóg rozświetla niebiosa o świcie, to dlatego, że ciemności ziemi są gęstsze niż kiedykolwiek. Żyjemy w dniach, gdy znaki są wszędzie, ale oczy pozostają zamknięte, a uszy głuche. Jak długo jeszcze? Przesłanie jest ogłaszane z góry, ale niewielu je dostrzega. To nie tylko manifestacja atmosferyczna, ani przypadkowy zbieg okoliczności. To coś głębszego, starszego, bardziej świętego. Od czasów proroków Bóg zawsze używał niebios, by przemawiać. To gwiazdy ogłosiły narodziny Zbawiciela. To ciemności okryły świat w godzinie Jego śmierci.
A teraz niewytłumaczalne światła ponownie stawiają nas twarzą w twarz z duchową rzeczywistością. W czasach moralnych ciemności światło Boga pojawia się nie po to, by bawić, lecz by obnażyć. I to jest rola objawienia. Oświetlić to, co ukryte, pokazać, co jest złe i wołać o pokutę. Zjawisko w Bełchatowie jest duchowo oskarżeniem. Noc trwa zbyt długo, wiara śpi, a czas się kończy. Kto ma oczy, niech widzi. Kto ma uszy, niech słucha. Niebo krzyczy, a krzyk jest święty. Biblia uczy nas, że niebo to nie tylko piękne stworzenie, ale środek boskiej komunikacji. Niebiosa głoszą chwałę Boga, a firmament ogłasza dzieło Jego rąk. Psalm 19:1. Gdy niebo porusza się poza normą, gdy przełamuje swoje własne cykle, musimy się zatrzymać i słuchać. Nie mamy do czynienia z prostymi zjawiskami, lecz z duchowymi kodami, proroczymi znakami. Epizod w Bełchatowie był jak duchowy budzik, wstrząs z góry, przypomnienie, że proroczy zegar wciąż tyka. Światło, które rozdarło świt w Polsce, może być odblaskiem światła, które wkrótce rozedrze chmury, by zabrać swoich. Ale czy będziemy gotowi, gdy ten dzień nadejdzie? Czy będziemy próbować wyjaśnić nauką to, co można dostrzec tylko wiarą? Znaki na niebie zawsze poprzedzały wielkie duchowe zwroty. Przypomnijmy Egipt, gdy ciemności okryły kraj przed wyzwoleniem. Albo Golgotę, gdy słońce pociemniało w środku dnia. Stoimy ponownie u progu wielkiej zmiany, a niebiosa to ogłaszają. Rozbłysk w Bełchatowie nie jest celem samym w sobie. To preludium, wstępna nuta czegoś większego, bardziej intensywnego, bardziej ostatecznego. Może to zapowiedź sądów lub zwiastun przebudzeń, ale w obu przypadkach wymaga odpowiedzi. Co zrobimy z tym ostrzeżeniem? Zignorowanie go to kroczenie ku przepaści z zawiązanymi oczami. Przyjęcie go z wiarą może być początkiem nowego duchowego przebudzenia. Świat jest rozproszony, odurzony technologią, przyjemnościami, polityką i ideologiami. Ale podczas gdy ludzie debatują, niebiosa się poruszają. Podczas gdy kościoły pustoszeją, niebiosa wypełniają się znakami. Podczas gdy wiara jest banalizowana, całe stworzenie stęka, oczekując objawienia synów Bożych. Rozbłysk w Bełchatowie nie miał na celu przestraszenia, lecz przebudzenia. To ciche, ale potężne wezwanie, by wrócić do słowa, do modlitwy, do pokuty. Joel zapowiedział, że przed dniem Pana pojawią się cuda na niebie. Widzimy te cuda. Nie przychodzą z podpisami, ale mają cel. A pytanie, które nam pozostaje, brzmi, czy słuchamy, czy śpimy, choć niebiosa płoną?
Ale to, co wydarzyło się później, wszystko zmienia. Dni po zjawisku przyniosły relacje o snach, wizjach i duchowych niepokojach wśród ludzi, którzy nawet się nie znali. Młoda kobieta opowiedziała, że śniło jej się niebo, które się otwiera i głos mówiący: przygotuj się. Mężczyzna w średnim wieku, do tej pory niewierzący, twierdził, że poczuł święty ciężar w piersi, widząc światło. Lokalne kościoły donosiły o wzroście liczby odwiedzin, ludzi szukających modlitwy, pokuty i odpowiedzi. To jakby to światło nie tylko oświetliło ulicę Bełchatowa, ale także uśpione serca jego mieszkańców. Duchowy wpływ był realny. Coś zostało aktywowane, jakby niebo zaznaczyło terytorium i powiedziało: tu byłem. A to, co nadchodzi, jest jeszcze bardziej niepokojące. Inne znaki nasilają się w różnych regionach. Zwierzęta migrują poza sezonem, tajemnicze dźwięki dobiegają z nieba, nagłe zmiany w wzorcach pogodowych. A wszystko to w czasie, gdy moralność upada, prawda jest relatywizowana, a nadzieja staje się rzadkością. To jakbyśmy żyli w scenariuszu opisanym przez Jezusa. Jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Normalność jest wstrząsana, a pytanie, które wisi w powietrzu, brzmi: ile czasu nam jeszcze zostało? Jeśli niebo przemawia, to dlatego, że czas się kończy. Zegar sądu jest blisko północy. A światło, które rozdarło świt, to ostatnie wezwanie przed ostateczną trąbą. Rozbłysk w Bełchatowie był znakiem, ale największe wciąż nadchodzą. Apokalipsa mówi o gwiazdach, które spadną, o niebiosach, które zwiną się jak zwój, o trzęsieniach ziemi, które wstrząsną narodami. Widzimy pierwsze akty kosmicznego dramatu, który zakończy się powrotem Chrystusa. I jak powiedział sam Jezus, gdy zobaczycie, że to się dzieje, podnieście głowy, bo wasze odkupienie jest bliskie. Niebo ogłasza. Znaki są wszędzie. Nie widzi tylko ten, kto nie chce, i nie wierzy tylko ten, kto już postanowił odrzucić. Ale dla tych, którzy mają duchową wrażliwość, te zjawiska nie wywołują strachu, lecz pilność. Pilność głoszenia, modlitwy, uświęcenia, przygotowania drogi Pana. Żyjemy w dniach, gdy wszystko woła o duchowe przebudzenie. Wiadomości ogłaszają chaos. Natura odpowiada wściekłością. Niebiosa manifestują się światłami i znakami, a Słowo Boże wypełnia się z milimetrową precyzją. Nic z tego nie jest przypadkowe. Wszystko jest częścią wiecznego planu, który zmierza ku swojemu zakończeniu.
I w tej chwili jesteś wezwany. Światło, które rozświetliło Bełchatów, nie było tylko dla tego miasta. Było dla ciebie, dla mnie, dla wszystkich, którzy wciąż mają czas, by wrócić do Pana. Nie ignoruj znaków. Są prawdziwe, są boskie i ostrzegają nas, że czas jest teraz. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Polub film, skomentuj swoją opinię i podziel się z kimś, kto musi się obudzić. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Dzieje się coś wielkiego.